Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak wykonać falbankę z koła, którą możesz przyszyć pionowo. Na tkaninie lub na dzianinie należy wyrysować prostą, na jakimś większym kawałku. Musimy tą prostą sobie podzielić, wyznaczyć punkt. Teraz zależy, jaką szerokość chcemy falbanki. Taką szerokość z jednej strony i z drugiej strony od punktu zaczynamy odmierzać. Ja chcę na przykład falbankę na siedem centymetrów, czyli z jednej i z drugiej strony odmierzam siedem centymetrów. Zaczynam wyrysować kółeczko. Kolejno odmierzam po boku znowu siedem, tak abym mogła wyrysować ślimaka. Zaczyna mi się tworzyć ślimaczek z moich wyrysowanych linii. I teraz tutaj od tej linii w ten sposób jeszcze, tak żeby ten ślimak był zakończony. Teraz od tej linii już odmierzam te siedem centymetrów po kolei, łącząc punkty, zaczyna mi się tworzyć ślimaczek. Teraz zależy, ile tej falbanki potrzebujemy. Czy potrzebujemy ją na przykład do wykończenia dekoltu, czy potrzebujemy ją do na przykład do spódniczek. Musimy sobie odmierzyć tutaj wewnętrznie to, co mamy tutaj, to będzie nasza długość falbanki.
Zobacz, ja od kolejnych linii odmierzam po prostu po siedem centymetrów. Teraz ta długość wewnętrzna to będzie długość mojej falbanki. Dotąd. Odmierzam, ile tej falbanki mam. Oczywiście jak potrzebujesz szerszą falbankę, zawsze tą wartość można swobodnie regulować. Zobaczcie, i tutaj mi powstaje metr piętnaście falbanki. Taką falbankę możesz wykonać zarówno na tkaninie, jak, na dzian-, jak i na dzianinie. I teraz trzeba po prostu ten ślimak wyciąć. Na początku według brzegu wyrysowanych linii. Tak wygląda ślimak. I teraz rozcinamy tą falbankę dookoła, tak jak wyrysowałam linię. Zobacz, w tej chwili falbanka już mi się układa w ten sposób, czyli dół falbanki, brzeg falbanki jest ładnie pofalowany i układa mi się jak z koła. Natomiast tutaj z tej strony mogę ją przyszyć po prostym. Taką falbanką możesz wykończyć tak naprawdę każdy dekolt, dół rękawa, czy nawet stworzyć z takich falbanek spódniczkę.
Brzeg falbanki najlepiej wykończyć sobie mereżką, czyli takim cieniutkim overlockiem. Praktycznie wszystkie overlocki tą funkcję posiadają. Tutaj można już użyć grubego overlocka i przyszywać. Zobacz, taką falbanką możesz wykończyć dekolt i ona się ułoży w ten sposób. Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.